Więc tak, ja na sto procent na Patoturze się nie pojawię. Ja wam tutaj uargumentuję, dlaczego tak się stało. Widziałem, że zarzut padł właśnie na czacie, że nie mam pieniędzy, co jest kompletną bzdurą, nieprawdą. Ja pieniądze posiadam, zresztą nie będę oszukiwał. Już od początku, kiedy byłem pytany wcześniej. W czystej teorii, gdybym się uparł, mógłbym tam pojechać, natomiast wiele czynników yy, opowiada się za tym, żebym jednak został we Wrocławiu na miejscu i zajął się obowiązkami, które mam. Pewnych rzeczy porzucać nie chcę. Yy, I, i, i no z tego powodu, nie? Taka, a nie inna decyzja zaistniała. Mm. No nie mam wyboru, no po prostu nie mam wyboru, w sensie... No narzuciłem sobie parę obowiązków i jeżeli mam na tym nie stracić, no to muszę zostać we Wrocławiu i pilnować swojego biznesu, że tak powiem. Więc bardzo lekkomyślnym byłoby pojechać teraz na dwadzieścia dni wycieczki. Możecie mi wierzyć na słowo, że, że ja bym wolał się, wolał się tam pojawić, dlatego że tak, taki wyjazd po pierwsze jest odpoczynkiem, po drugie jest fajnym resetem. Ja nie uważam, że chodzę przemęczony i streamowanie codzienne jest jakieś kurwa uporczywe dla mnie, no ale jednak fajnie jakoś jest yy... inaczej spożytkować energię, którą masz, nie? Odwiedzić nowe miejsca, poznać nową kulturę, spędzić czas tylko i wyłącznie z, z kolegami, z koleżankami. No ale niestety obowiązki mi nie pozwalają na to. Ja ogólnie mam taki plan, który z pewnością zrealizuję, jeżeli zainteresowanie moim kanałem się nie zmniejszy. Dlaczego mówię, że się nie zmniejszy? Dlatego, że to pomoże mi też sfinansować taką wycieczkę. Ja mam taki pomysł, żeby... No są rzeczy, na które nie mam wpływu i tylko tyle mogę powiedzieć. No ni- niestety data, która została wyznaczona na Patotura, mi nie odpowiada. Ja zresztą zabiegałem o to, żeby ta wycieczka odbyła się jak najszybciej. Nie udało się, nie, czy też jasna była sytuacja, nikogo nie obwiniam, ja wiem, jak w tej ekipie tutaj pewne rzeczy funkcjonują, podejrzewałem, że pewne rzeczy odłożą się w czasie, natomiast ja z góry zakomunikowałem, że musi się to odbyć możliwie jak najszybciej. Nie wyszło, nie wyszło, no no. Natomiast wiecie, nawet takie, taki wyjazd y, filmowy dałby mi więcej korzyści niż siedzenie przed komputerem i robienie live'ów. Dlatego, że robiąc streamy, ja nie rozszerzam raczej swojej publiki. Ciężko jest mi trafić do osób, które mnie wcześniej nie oglądały, dlatego, że nie mam miejsca, na którym mogę się pokazać. A nagle jak mamy do czynienia z takim patoturem, który też będzie oglądać, podejrzewam, do pół miliona osób odcinek, no to jest to miejsce, które też dla mnie byłoby ewentualną promocją, więc patrząc na to z punktu widzenia biznesowego, pojechanie tam jest dla mnie dużym plusem. Patrząc na to z punktu widzenia takiego codziennego, pojechanie tam i spędzanie czasu z, w gronie kolegów też jest dla mnie dużym plusem, ale no mówię, no niestety, do pewnych rzeczy się zobowiązywałem i nie mogę.
Włos z pupy Rafalal przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Jeśli zjem.